Cześć wszystkim!
Witamy, witamy.
Słuchajcie, witamy Was serdecznie. My już za moment, dosłownie za jakieś piętnaście dwadzieścia minut, będziemy wjeżdżać na prom do Afryki, do Maroka. No i potem zobaczymy, co dalej, słuchajcie, jak zjedziemy, no to wtedy będziemy jechać w prawą stronę i tak zamierzamy przez dwa i pół, trzy miesiące objechać Maroko naokoło. Eee...
Mam nadzieję, że nam się uda i wszystko będzie dobrze.
Mój kuzyn, słuchajcie, był najlepszy, bo ja do niego wysłałem takie zapytanie, mówię: Maciej, a weź powiedz, słuchaj, na co tam uważać, no wiesz, tam wiemy, że trochę wody yy, nie pić, ale czy, czy naprawdę jej nie pić, czy tylko, wiesz, tak trochę butelkowane i tak.
Czy bać się wielbłądu?
A on mówi, słuchaj, nie, spokojnie, słuchaj, spokojnie, naprawdę możesz pić, znam takich, co pili, już nie żyją, <laughs> także, także nas zachęcił do tego, naprawdę, żeby pić tylko i wyłącznie wodę butelkowaną lub przygotowaną. Także, wiecie, no jest taka, może nie strach, ale taka adrenalina, taka ekscytacja. Co to będzie? No to już ponad sto osiemdziesiąt, chyba sto osiemdziesiąty ósmy dzień naszej podróży.
Zamkniemy się w kamperku i nie będziemy wychodzić.
Jak nie? Co ty, kochana, tam mówię.
Ale jak będzie strach?
A, no tak, no jak będą tam jacyś, nie wiem, no wiecie, no jakiś, tak jak z filmów tam, Beduini, jakaś szajka na, na pustyni. Dwu... Co ty, kochanie, dwudziestu, jak ja wyskoczę z moim tym psikaczem na gaz, to <laughs> kochana, się od razu przestraszą, jak ten złodziej w Malmę, co chciał rowery skubnąć, no. To było dobre, słuchajcie, jak wyszedłem z tego kampera tam w Malmę, to e, byłem taki zdziwiony, że w ogóle to się dzieje, że kompletnie, wiecie, zero strachu, dwóch takich potężnych Afroamerykanów, ja sam jeden i bez gazu, słuchajcie, spojrzałem, tylko powiedziałem, you talking to me? <laughs> I wszystko było, wszystko było jasne. Trzymajcie się, słuchajcie, ten kanał na YouTube to taki, a spróbujemy zrobić taką relację właśnie z Maroka, ten trzymiesięczny tryb, zobaczymy, jak to będzie się wszystko fajnie sprawowało. I trzymajcie kciuki za naszego Williama, żeby on to, słuchajcie, przeżył. No karmę ma na trzy miesiące, więc tam nie trzeba będzie nic innego mu dawać.
Wody też, wodę też dla niego mamy.
No, z kałuży nie może pić teraz.
Nie, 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 nie.
Kurde, Willy, masz zakaz picia wody z kałuży. Trzymajcie się ciepło, słuchajcie, w Polsce i do zobaczenia już na afrykańskim kontynencie.
Bye.